Zapraszam Państwa już na ostatni odcinek cyklu historii ZSO w Kowarach. Po przerobieniu kilku tysięcy zdigitalizowanych zdjęć, mam nadzieję, że wybrałem te najlepsze i umieściłem w materiale, które za chwilkę Państwo zobaczą. Zapraszam serdecznie. Zapraszam na ostatnią część cyklu opowiadającego o historii naszej szkoły. 12 września 2007 roku odbyła się uroczysta ceremonia nadania szkole imienia Stanisława Lema, słynnego pisarza, futurologa i filozofa, najpopularniejszego pisarza polskiego na świecie w XX wieku. Jego książki przetłumaczono na 40 języków, a sprzedano w nakładzie ponad 40 milionów. Dokładnie rok później, również 12 września, urodziny patrona, szkole nadano dwa sztandary dla liceum ogólnokształcącego i dla gimnazjum. Duża liczba uczniów w szkole przekuła się też w jakość. W 2007 roku Alisa Mościcka zajęła drugie miejsce w ogólnopolskiej olimpiadzie języka rosyjskiego, a w 2009 roku Mateusz Ziemkiewicz zajął drugie miejsce w olimpiadzie literatury i języka polskiego. Te sukcesy, dobre wyniki maturalne, wykwalifikowana kadra, aktywność młodzieży oraz inne kryteria wywindowały kowarski ogólniak na 8. miejsce najlepszych liceów na Dolnym Śląsku oraz na 102. miejsce w Polsce na 2600 szkół biorących udział w plebiscycie organizowanym przez prestiżowy portal perspektywy.pl. Aż trudno w to uwierzyć, ale wyprzedziliśmy renomowane licea w Jeleniej Górze. W 2011 roku szkoła obchodziła kolejną, 60. rocznicę. Tak jak 10 lat wcześniej, święto było hucznie obchodzone i w szkole, i w MOK-u. Zjechali się absolwenci z różnych zakątków świata, z niemal każdego rocznika. W tym czasie w ZSO funkcjonowały dwa typy szkół: liceum oraz gimnazjum. Gimnazjalistami zostawali absolwenci kowarskich szkół podstawowych. Wyraźnie widoczny był jednak spadek liczby uczniów. Dla przykładu 1 września 1999 roku otworzono aż 6 30-osobowych oddziałów klasy pierwszej gimnazjum. W drugiej dekadzie XXI wieku liczba oddziałów spadła do 3.
Tymczasem 14 grudnia 2016 roku Sejm podjął, zgodnie z wolą narodu, decyzję o likwidacji gimnazjum oraz powrotu ośmioklasowej podstawówki i czteroletniego liceum ogólnokształcącego. Wiele organizacji i partii politycznych sprzeciwiało się tej zmianie, jednak od 1 września reforma weszła w życie. Co to oznaczało dla Kowar? Szkoły podstawowe zyskały klasę siódmą, a w następnym roku ósmą. Obie podstawówki z trudem mogły pomieścić zwiększoną liczbę uczniów. W ZSO proces wyglądał odwrotnie. Nie było już pierwszych klas gimnazjum, ale za to powstała nowa szkoła pod nazwą Szkoła Branżowa pierwszego stopnia. Niektórzy uważają, że utworzenie branżówek było jedynym pozytywnym rozwiązaniem reformy. Na początku lat 90. zlikwidowano szkołę zawodową w Krzaczynie przy fabryce automatów tokarskich. Zatem młodzi kowarzanie, chcący szkolić się zawodowo, musieli dojeżdżać do Jeleniej Góry. W 2017 roku otworzyła się możliwość kształcenia zawodowego w Kowarach w ZSO w zawodach ślusarz i operator CNC z praktykami zawodowymi u kowarskich przedsiębiorców. Pierwszy rocznik pracował w Kępfie, C-Formie i Lakfamie. Praktykanci za swoją pracę otrzymywali po 300 zł miesięcznie. W pierwszym roku do pierwszej klasy zapisało się 13 uczniów. Wkrótce dopisało się jeszcze dwóch. W następnym roku na liście było już 24 osoby. Ostatnie klasy gimnazjum imienia Stanisława Lema w liczbie 50 absolwentów z trzech klas uroczyście zakończyły ostatni akord funkcjonowania tego typu szkół w czerwcu 2019 roku. 1 września 2019 powstały dwie klasy pierwsze liceum w dwóch różnych szkołach. Wygaszane liceum po gimnazjum i nowo powstałe czteroletnie liceum. Łącznie pozostało 8 oddziałów, 4 licealne i 4 w branżówce. Dla porównania w 2002 roku w ZSO istniało 25 oddziałów, 4 w liceum i 18 w gimnazjum. Szkoła wtedy zatrudniała blisko 50 nauczycieli na pełnym etacie. W 2019 etatów było 12. Szkoła mogła pomieścić ponad 600 uczniów. Obecnie liczy około 140. Automatycznie spadła również liczba uczniów zdających maturę. W 2019 roku w całej Polsce, również w Kowarach, odbył się największy strajk nauczycieli w historii wolnej Polski. Trwał od 6 do 27 kwietnia. Proces zorganizował ZNP, żądając podwyżek płac dla nauczycieli. Największą kontrowersją zbiorowego zrywu była jednak data zbiegająca się z egzaminami ósmoklasisty i gimnazjalisty, gdyż groziło to organizacyjnym paraliżem, do którego jednak nie doszło. Nauczyciele uczestniczący w strajku nie otrzymali wynagrodzenia.
Kolejnym znaczącym wydarzeniem dezorganizującym proces nauczania było zamknięcie szkół z powodu pandemii od 12 marca 2020 roku. Pierwsze tygodnie były szczególnie trudne dla wszystkich z powodu braku rozwiązań prawnych i technicznych zdalnych lekcji. Do tego dochodził lęk przed groźbą infekcji. Ministerstwo wydało całą masę rozporządzeń regulujących zasady funkcjonowania szkół w czasie lekcji online. W końcu nauczycielom udało się znaleźć odpowiednią platformę internetową, aby przeprowadzić lekcje, sprawdzić postępy uczniów i oceniać ich. Zdalna praca była uciążliwa z kilku powodów. Uczniowie często logowali się, odzywali się w czasie sprawdzenia obecności, a potem byli obecni ciałem, a niekoniecznie umysłem. Kolejną trudnością było przeprowadzanie kartkówek i sprawdzianów. Biegli w komputerach uczniowie wykorzystywali sytuację i potrafili ściągać informacje z innych aplikacji lub urządzeń. Duża liczba licealistów miała ogromne problemy z mobilizowaniem się w domu do wstawania i uruchomienia komputera, tym bardziej z regularną nauką. Praca zdalna trwała w trzech długich okresach. Od 12 marca 2020 roku do końca roku szkolnego, od 19 października 2020 do 16 maja 2021 oraz od 20 grudnia 2021 do 9 stycznia 2022. A potem w tak zwanym systemie hybrydowym do lutego 2022. Miejmy nadzieję, że taka forma nauki już nie powróci. W 2021 roku przypadła kolejna okrągła 70. rocznica powstania szkoły. Niestety, z powodu restrykcji epidemiologicznych uroczystość miała bardzo skromny charakter. Najpierw w MOK-u odbyła się mała akademia z udziałem byłych dyrektorów, władz miasta i nauczycieli, a następnie w szkole nastąpiło otwarcie wystawy zdjęć z kroniki szkoły. Stare fotografie wciąż można oglądać na korytarzu na pierwszym piętrze. Ostatnim wydarzeniem godnym odnotowania w roku jubileuszowym było ugoszczenie uchodźców wojennych z Ukrainy. Podsumowując historię naszej szkoły, warto wspomnieć o wyjątkowym sukcesie. W roku 2014 najlepszą uczennicą na Dolnym Śląsku została Aleksandra Wiącek, która otrzymała tytuł Orła Dolnośląskiego. Wśród kryteriów wyborów brano pod uwagę naukę, zachowanie, sukcesy w konkursach oraz pasję. Jaką przyszłość czeka szkołę? Trudno powiedzieć. Powrót do kształcenia zawodowego jest z pewnością bardzo dobrym pomysłem. Widać to po absolwentach, którzy pracują w kowarskich zakładach i są fachowcami w swojej dziedzinie. Jedynym typem szkoły, który działa nieprzerwanie w budynku przy ulicy Szkolnej 1, jest Liceum Ogólnokształcące. Łączna liczba jego absolwentów przez 70 lat działalności wynosi 2590. Przeszliśmy wiele burz i zawirowań, były lata wzlotów i sukcesów. Obecnie w gmachu szkolnym działa 6 zespołów klasowych. Z pewnością uczniowie mogą liczyć tu na indywidualne podejście i rodzinną atmosferę. Dziękuję za uwagę.